Warszawie?
Ja nie wiem, jak w Warszawie ktoś odbierze, no.
No przecież tak byłeś na, na jakimkolwiek lotnisku?
Ja nie znam, no. Yy, ja Frank, Frankfurt, no potężne, Frankfurt jest potężny, nie?
No, gdzie no, no.
I gdzie go y, znajdę i tak dalej, nie? No masz mój numer telefonu, no.
No, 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 ale no, to nie wiem, kurwa, co zrobić, jak go wypuszczę. To jeżeli ja bym musiał odebrać, to bym musiał zapłacić T T, nie? Albo też bym musiał zapłacić, nie?
Nie, nie mam pojęcia, jak to zrobić, ale słuchaj, no chłopaka szuka, cała, cała Polska szuka, no coś trzeba wymyśleć, nie?
Słuchaj, no weź, to weź zadzwoń do tej rodziny, no i możemy ci powiedzieć, że oni go zbiorą z lotniska, czy nie, bo jeżeli tak, to ja go pakuję w samolot i wleci, no kurwa, no, no, no co tu czekać, kurwa.
Za ile? To słuchaj, to niech mi leci do tego, do yy, tego, do Bamberg, do Bamberg niech mi, do Bamberg niech mi leci.
Gdzie? Jeszcze raz.
Bamberg, to jest yy, Hof Bamberg tutaj, yy, Bayern, Bayern, Niemcy, nie?
No, no, no. To co tam zabierzesz? Ty zabierzesz, tak?
No.
Aha. No, no.
Ale to, a samolotem to jest?
Co?
Samolotem czy busem?
No samolotem.
Aha, samolotem, no to do, do samolotu tu, o kur, samolotu do Frankfurtu.
Nie, nie to chodzi, żeby ktoś go zabrał, bo ja go mogę skomponować w samolocie i...
A do Polski go, a do Polski nie może?
No to tak, to mówię przez to, daj mi słowo, mówię, żebyś się skontaktował z kimś z rodziną jego, ktoś go odebrał tam z lotniska.
No. Ale z, y, dobra, a w Polsce gdzie mogą go, go odebrać?
No to jest na Warszawę, tutaj tylko jeden kierunek Warszawa.
W Warszawie.
Poznań, Warszawa, Poznań.
No dobra, no to ten. To go wsadzaj tam i ten.
Już kto tam go odbierze?
Y, tato.
Tak?
Tato, ojciec go odbierze.
No, no. To weź najwyżej i zadzwoń, żebyś skontaktował ze mną, żeby miał pewność, że wiesz, że oni go odbiorą, wiesz co?
No to masz, już ci daję tego tatę, jak będziesz go słyszał. Yy, yy, jesteśmy na Skype, na internecie.
No, witam.
Aha.
No to słuchaj, słyszysz go? Albo oddali, oddalić muszę telefon.
Halo?
No, słyszy pan mnie?
Halo, słyszy mnie pan?
No, słyszy mnie pan? Ja słyszę pana. Weź pan, weź pan coś zrób, dostarcz go tam, kurde, jakoś do tego.
Halo?
No to ja słyszę pana, tylko pan mnie nie słyszy.
Halo? Jest, jest pan w stanie odebrać syna, czy nie?
Niech pan jakoś dostarczy go do, do tego mojego kolegi.
Kurde, tak. No, ja mogę, mówię, ja mogę go dowieźć, albo może i pan go przyjechać tutaj, ale to niech pan mu powie, bo ja go nie słyszę tak, że te mandaty trzeba zapłacić. Halo?
No.
Do, Pol do Polski, czy jak on mówi, bo nie wiem.
Nie, Andrzej, inaczej ci powiem. Yy, będę wam tak mniej, mniej więcej, nie? Bo to słabo słychać trochę na tym. Yy, jakieś mandaty trzeba tam zapłacić i tak dalej, nie? Bo on tam ma mandaty i tak dalej, ale no... No nie wiem, rozmawiajcie, mówcie dalej.
Ale ja nie słyszę tego, nie słyszę tego pana, musi pan przekazywać.
No, ale ja, ja słyszę tylko, że pan mnie nie słyszy.
Ja go...
Jego nie słychać?
No, ja, ja bym pana prosił, żeby pan tam jakoś załatwił to, kurwa mać, to przy panu równa.
Nie, nie słyszę go. Mówię, my pan, ja mogę, ja mogę by dowieźć do pana, ale sobota, niedziela, weekend, bo ja nie pracuję. Ja mogę go sam przyjechać osobówką, ale ja mogę też go wsadzić w samolot i on na Polskę leci. A to na weekend ja go mówię, mogę zabrać i ewentualnie ja mogę się tam dogadać, że ja w poniedziałek mogę zapłacić te mandaty, nie? Halo.
No, no, słyszę, słyszę nie bardzo, ale to Alek mi przetłumaczy.
Ja mówię, ja mogę go dowieźć do pana kolegi na weekend, bo ja, ja w weekend mam wolne.
No, no. No to dobra, no to kole, kolega najwyżej może jakoś te mandaty wyrówna czy coś, a, a ja tego, a ja jemu zwrócę.
No dobrze, bo to chodzi o to, że żeby... Halo?
No, no.
Bo mam baterię słabą. Bo jeżeli wpadnie, jeżeli się rozłączymy, to niech pan zadzwoni za dwie minuty. Bo jest taka sprawa, że ja mogę go w weekend tylko dostarczyć do pana kolegi, a jutro go mogę w samolot wsadzić, że do Warszawy poleci, albo do Poznania.
No. No.
Jak, jak, jak pan uważa? Bo on on nie przenocować przez, do, do weekendu, nie?
No, no. No do, do kolegi pan mi dostarczy, a tam się będzie regulować.
Dobrze, to yy, możemy się na weekend, tak?
Tak, niech, tak kolega niech tego po prostu tego mi go tu przekaże.
Dobrze, to zna pan mi tego kolegę?
Znam, znam.
No.
Znamy się trzy lata już.
No, to jest, słyszysz? To jest, to jest Andrzej, to jest ojciec syna, nie?
Tak, tak, tak.
No i
I na, na, na weekend, tak?
no, także no czekamy, no i daj mi tutaj na, mówię, masz mój numer i daj mi tutaj znać i tak dalej i dzwonimy się, nie?
Tak. Dobra, a ten, a to, no, za to wszystko to pan będzie miał pieniądze, tak, żeby zwrócić za mandaty?
Wszystko będzie.
Aha, no dobra, dobra.
No.
To ja,
Czekamy, czekamy tylko na chłopaka, a wszystko się już jest, no.
dobra, ja zadzwonię tak?
No już to ruszyliśmy tu wszędzie i tak dalej, no.
Dobra, dobra, dobra.
No, <laughs> no dobra, na
Jutro dzwonię, tak?
No to tak, tak, tak jest, niech pan do tego kolegi, a tu się resztę będziemy załatwiać.
razie. No, słysz, słysz, że no masz jeszcze ojciec, mówi dziecko.
Co? Co?
No ja, ja mówię, żeby do tego mojego kolegi, nie? A to się później się ureguluje tam, nie?
Tak, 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 tak.
No.
No to się
Ja wszystko...
Wie?
znalazł, nie?
No, no.
No wie pan, ja trzy lata kurwa, wie pan co, ale mnie to najgorzej wkurza, bo ja tutaj oskarżyłem, komend- on, on był dzielnicowym, teraz awansował na komendanta. I ja się chcę dowiedzieć, jakim cudem to dziecko się tam znalazło w tych Niemczech w ogóle.
No, tego to nikt nie wie.
Bo wróż, wróż, wróżka mi powiedziała, że go sprzedali nad wodą.
My może taka kwestia, zaraz stąd ja się rozumiem i pan mi telefon. My może taka kwestia istnieje, ale my tego nie wiemy, nie?
No.
No wręcz tutaj się znalazł przynajmniej, nie?
No dobrze, że się znalazł, o ja się cieszę.
No.
Radość, wczoraj się modliłem jeszcze, czy, czy jakieś dostanę informacje dobre. Bóg mnie wysłuchał.
Dobrze, no to jest nadzieję, trzeba mieć jakąś.
No.
Dobrze, ja nie będę...
To bardzo, bardzo pana proszę i pan przekaże temu mojego jego koledze, dobrze?
Dobrze, dobrze, dobrze.
No. Dobrze.
No, dobra. To czekamy, ja czekam.
Ja proszę, puszczę.
Masz mój telefon, ten komórkę.
Tak, tak, tak.
No, także ten.
Już też, dobra?
Dobra.
Robimy i pogadamy.
No. No. Tylko chłopaka mi pilnuj tam. Chłopaka mi pilnuj tutaj, nie? No.
Tam jest, nie wiem, tam jest siedemset dziewięćdziesiąt euro, nie?
Dobra, ale to pilnuj mi chłopaka tam.
Dobrze, nie ma problemu.
No.
Ale to on go odbierze, ale to go weźmie o dwunastej?
To także mi pilnuj, nie? No.
Że nie ma problemu, nie ma problemu.
No.
To jutro się zobaczymy, nie?
No, to na razie do jutra.
Do widzenia.
No cio.
Ej. Słyszysz?
No.
Co?
On go odbierze, Aleks? Czy go nie odbierze w końcu, kurwa?
Ja myśl, ja gorzej myślę.
To.
Że ta kurwa to go wzięła.
Co?
Ja myślę, że gorzej. To jest ta kurwa, co go wzięła. Ja jeszcze gorzej myślę. Tu coś nie gra.
Co ty gadasz, kurwa?
Ta Hoffmanowa?
No.
Nie, to, to, to go, kurwa, ten gość, co go porwał, to mi się wydaje, że ale Aleks mówił, to ten gość, co go porwał, to jest właśnie ten.
Nie, nie.
Nie wiem.
No, no.
No ale no cicho, jak on, jak on się podaje, że on kurwa, czekaj, czy ochroniarzem, czy tam...
Nazwisko, nazwisko, imię jakiś podał ci, Aleks? Nie podał ci.
Nie. Nic nie podał, nic nie robi i yy, chowa się, a słyszę tam ludzi. Słyszę tam ludzi, wiesz? Także to jest, już mają go.
Ja to psuję!
Oni chcą, powiedzieć siedemset euro, no to siedemset euro, kurwa, nie mam, no w tej chwili nie mam, no może będę miał pod koniec tygodnia.
Ale żadnych pieniędzy mu nie dawaj, kurwa, Aleks. Po co pieniądze? Dziecko zobaczysz, kurwa, do czego będzie.
No kurwa, jak dziecko dostanę, to kurwa, jak dziecko dostanę, zobaczę, że to jest on, go poznam, nie? Także dziecka